Cześć, Sebek z tej strony. Tak szybko postaram się nagrać ten filmik, bo dzisiaj trochę nie mam czasu. A pomyślałem, że zrobię dzisiaj ten konkurs, to może tam ktoś przez weekend będzie sobie chciał pograć. Słuchajcie, mam tak. Będę się streszczał trochę. A to będzie prosty konkurs. Wystarczy napisać biorę udział i zasubskrybować mój kanał. Ci, co oczywiście to zrobili, no to nie muszą, to wystarczy, że tylko napiszą biorę udział. Słuchajcie, mam tutaj karty moje podwójne, których nie chcę już z tej edycji Champions League 13-14. Może niektórzy mają te karty, może ten, ale mi są one niepotrzebne. Mogę je oddać za darmo. O, to są takie oto karty. Może się komuś przydadzą do wymiany, może ktoś zbiera powtórki. Ja nie zbieram, nie chcę tych kart. Chętnie się ich pozbędę. Tu jest chyba 21 albo 23. To są bazówki. Te lepsze karty, no niestety już mam zarezerwowane na wymiany. Pozbędę się tych bazówek. Tu mam jeszcze te dwie limitki, też mi są niepotrzebne. Chętnie oddam. <clears throat> Nie chcę tego. To są te karty. Mam też jeszcze z poprzedniejszej edycji, też nie chcę powtórek. To już będę na zero. Mogę oddać za darmo. Może ktoś potrzebuje. To taka trochę lepsza fans faworyt Bastian. I takie o tutaj zwykłe karty. Za darmo oddam. Wystarczy tylko napisać biorę udział. O, tu są nawet podwójne. Khedira też. Wystarczy napisać tylko biorę udział i zasubskrybować mój kanał. Powtarzam, ci co to zrobili, to nie muszą. A oprócz tych kart to jeszcze wiecie co, dorzucę wam tak. Trzech moich najlepszych piłkarzy Realu Madryt to będą zdjęcia. Zdjęcia są z internetu, ale ja sobie je wywołałem u fotografa. Zbieram takie zdjęcia, mam ich bardzo dużo. Mogę wam dać Cristiano Ronaldo. Bardzo ładne zdjęcie, widzicie, wszystko ładnie wyraźne. Zdjęcie jest takie, no widzicie jakie. Dosyć spore. No to jest karta. To jest zdjęcie, o, jakoś tak. A to widzicie, że jest duże, nie? Cristiano Ronaldo to dam oczywiście. Dam jeszcze <clears throat> Özila też z tego meczu. To jest pierwszy mecz Realu Madryt. Ja zbieram właśnie zdjęcia <clears throat> z Realu Madryt, z meczów. O, też takie zdjęcie, widzicie, wszystko ładnie widać. Ten poprzedni, co tam wygrał ten konkurs, dostał ode mnie takie jedno zdjęcie. <clears throat> No i mam jeszcze Di Maria. A może wam się przyda, można sobie <clears throat> w ramkę postawić i gdzieś tam fajnie to wygląda. Mam pełno takich zdjęć, mogę wam dać. I to będzie do konkursu, plus te karty.
Wystarczy napisać biorę udział i zasubskrybować, nic więcej. I jeszcze tylko tak szybko pokażę Wam taką ciekawostkę. No to to jest do wygrania. Za darmo oddam, nie musicie nic płacić ani nic. Wystarczy tylko napisać biorę udział, zasubskrybować. Pokażę Wam teraz ciekawostkę. Zbieram zdjęcia, jak już wiecie. I ostatnio, jak sobie przeglądałem karty, już Wam pokazuję. Chwileczkę, tylko muszę wyciągnąć. O! Top Master, tak? Cristiano Ronaldo. A zobaczcie na to. I to jest właśnie to zdjęcie. Ostatnio znalazłem. Właśnie mi taka znana ta karta była. Zobaczcie, to jest to samo. <laughs> Fajnie, nie? No i tak to właśnie wygląda. Podobne karty też są z tego. O, pokażę Wam jeszcze. Tak szybko. Jeszcze jest podobnie zrobiona karta. Nie wiem, czy pamiętacie. O, Pepe. Też taka karta wyszła. No dobra, to taki sobie newsik. <laughs> No to co? To zapraszam do konkursu. Za darmo oddaję. Wiem, może to są słabe karty, no ale ja ich nie potrzebuję. Wy może tam będziecie potrzebować. To jest stara edycja, tu jest ta nowa. <clears throat> No, jest ten Lewandowski. Przyda Wam się może do czegoś. I jeszcze do tego dam Wam te trzy zdjęcia. Bardzo fajne. Taki sobie gratisik. No to życzę powodzenia. Aha, konkurs to tak gdzieś, no... Możecie pisać do środy, do wieczora. Do 22 do środy. Także macie dużo czasu. To dzięki, pozdrawiam, cześć.